Uwaga! Posłuchajcie jednego z kilkunastu liderów Konfederacji na Podlasiu, a konkretniej Zbyszka Kasperczuka z Ruchu Narodowego.
Masz dzieci, pracujesz krócej. Nie masz dzieci, pracujesz tak jak wszyscy. Brzmi ok? W końcu to rodzice wychowują przyszłych podatników, wspierają system emerytalny, więc to naturalne, że dostają coś w zamian. Właśnie pomysł trafił na biurko prezydenta Rzeczpospolitej. I bardzo dobrze, że ktoś myśli długofalowo. A wy co o tym myślicie?
Niedawno mówiliście, że ZUS należy zlikwidować, a dziś okazuje się, że już nawet Paweł Kukiz jest odważniejszy od was, postulując dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Ja przypomnę wam stare ideały Konfederacji. To każdy sam powinien decydować, kiedy chce przejść na swoją emeryturę. Nie państwo, nie ilość dzieci, nie żaden urzędnik. To ja powinienem decydować o tym, kiedy idę na rentę. Dajcie znać, czy wolicie samemu decydować o swojej emeryturze, czy wolicie poczekać, aż państwo wam narzuci wiek emerytalny 65, 70, 80, czy nie wiadomo ile tam będzie chciało lat.